To jest cena, jaką trzeba płacić. Jestem w stanie małym zespołem robić duże rzeczy, duże projekty, bo wiele rzeczy wykonuje już za nas A I i robi to często lepiej niż człowiek. Ale w wielu branżach po prostu nie opłaca się tracić tego czasu. Lepiej od razu wejść z portfelem, ale nie musi być to gruby portfel. Szybkie skalowanie firmy wiąże się z innymi problemami. Nie naprawdę można dojść do fajnych kwot dzisiaj w Polsce z reklam Google AdSense'owych.
Czy rozwijając własną markę osobistą, budując własną firmę, można opierać się jeszcze na zasięgach organicznych, czy raczej trzeba mieć gruby portfel? Zapraszam do wysłuchania rozmowy z Tomaszem Guzikiem, właścicielem agencji marketingowej. Jeżeli chcesz być partnerem odcinka lub sponsorem kanału Kulisy Sukcesu, zapraszam do kontaktu. Czy agencja marketingowa to jest dochodowy biznes?
Jeśli chodzi o stricte liczby i przychody, no to często takie biznesy jak, jak na przykład e-commerce, sklepy internetowe, osiągają dużo wyższe przychody niż biznesy usługowe. Stricte na cyferkach, jak spojrzymy. Ale tak, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę wszystkie koszty około biznesowe, to ja mam tak zoptymalizowaną firmę, że zostaje bardzo dużo.
Najlepiej by było właśnie też.
Dzięki temu, że zbudowałem markę osobistą, jedziemy na wysokich marżach, bardzo dużych marżach. Mam tak pospinanych też podwykonawców, zespół i wszystko, całe otoczenie biznesowe, że sporo zostaje, po prostu z tego dużo zostaje. Ale jeżeli popatrzymy na same liczby i zestawimy to z jakimś, nie wiem, biznesem tradycyjnym budowlanka, z jakimś e-commerce'em, to rzeczywiście ten przychód na liczbach będzie mniejszy. Ale finalnie na koniec dnia często takie biznesy właśnie poukładane, usługowe są w stanie doprowadzić do bardzo fajnego stylu życia i często jak popatrzymy na saldo, to, to się okazuje, że te inne biznesy, mimo że przychodowo są bardzo mocne, to pod kątem zysku jest słabo, a w takich agencjach pod warunkiem, że nie są to agencje, które lecą hurtowo, to zostaje, bo są firmy, które robią masę zleceń za pięćset tysięcy złotych i oni nigdy nie dojdą do rentowności. No nie da się, po prostu jadą masówkę, klienci są niezadowoleni i tak dalej, a, a jeżeli to jest fajnie poukładane, jest ta marża, jest ta motywacja, serce do pracy, no to na koniec dnia, po, po kilku latach zasuwania, dzisiaj tych pieniędzy trochę jest.
To procentowo ile jest fajnie, jak zostaje?
Fajnie jak zostaje procentowo.
Tak. W przypadku osoby, która tak jak Ty prowadzi agencję.
Wiesz co, ja się staram, żeby finalnie z każdego zlecenia, jak już popłacę podwykonawcom, to dla mnie i powiedzmy wspólnika do puli trafia osiemdziesiąt procent kwoty, mhm. którą gdzieś tam e, płacą nam klienci.
No to rzeczywiście.
E, więc jeżeli, no powiedzmy, jeżeli mamy klienta, który e, płaci cztery tysiące netto miesięcznie, to wszystkich kosztów operacyjnych mamy w okolicach kilkuset złotych.
Mhm.
E, maksymalnie do tysiąca. Wiadomo, że troszeczkę to zajmuje czasu i cierpliwości, bo e, wiadomo, że cały czas komunikator się pali, ja nie zawsze zaglądam i tak dalej, bo mam też od tego ludzi, ale w biznesie usługowym za tą rentownością idzie masa problemów ludzkich, bo każdy z nas wstaje i ma inny nastrój. Jak obsługujemy kilku, kilkudziesięciu klientów w tej chwili, tam to jest powyżej trzydziestu i każdy ma, e, dziesięciu z nich ma zły dzień, coś się tam ktoś nakrzyczał na kogoś, tam gdzieś czerwone światło, wypadek i wszystko starają się zrzucać winę na firmę usługową, e, która jest podwykonawcą ich, więc e, finalnie dużo takich rzeczy emocjonalnych jest, dużo takich sporów, które trzeba wyjaśnić, dużo niedopowiedzeń, rozczarowań. Bardzo dużo w takich biznesach agencyjnych jest właśnie takich humorków wśród klientów, więc to jest cena, jaką trzeba płacić, ale jeśli chodzi o marżę, to jest ona bardzo zadowalająca, szczególnie dzisiaj, bo to z każdym rokiem staram się troszeczkę te ceny podnosić, windować.
A czy to nie jest tak, że marketerów jest jak grzybów po deszczu? Jak też rozpoznać dobre osobę, która zna się na tym, co robi w Twojej branży?
Wiesz co, jest to na tyle, na, marketerzy używają na tyle specjalistycznego, technicznego języka, że jeżeli jest ktoś z takimi umiejętnościami, kompetencjami miękkimi, to da się wiele rzeczy zatuszować. I tak naprawdę e, dowiemy się pewnie po podpisaniu umowy. Możemy próbować, zadawać pytania. To, co jest najlepsze, to co ja radzę klientom, którzy zlecają usługi takim firmom jak moja, przerobić jakieś podstawowe kursy. Czyli jak zlecasz Facebook Adsy, przerób szkolenie w tym temacie, żeby chociaż wiedzieć, o czym ten człowiek mówi i jakie mu zadawać pytania. Bo jeżeli tak na hura zlecimy, rób pan pracę, to bardzo często nie jesteśmy w stanie po człowieku zidentyfikować, czy on jest dobry, czy ma kompetencje, czy coś za nim stoi, bo można naprawdę dzisiaj nawrzucać, zrobić sobie branding, pójść gdzieś tam, pracujesz w mediach, wiesz, jak to gdzieś tam od podszewki wygląda. Jak ktoś chce, to zrobi sobie markę osobistą, zrobi sobie P R, pozyska paru klientów, ale i umie się fajnie sprzedać kompetencjami tutaj właśnie miękkimi, no to, to bardzo ciężko zwykłemu Kowalskiemu nie dać się naciąć.
Mhm.
Najlepiej poczytać też opinie na internecie, bo te duże korporacyjne agencje, no to mają już opinie i, i ludzie po prostu na grupach facebookowych wiedzą o tych firmach wszystko, a takie mniejsze podmioty, no niestety bardzo łatwo się da naciąć, więc ja polecam podstawową edukację, nawet te kilka godzin poświęcić, żeby znać podstawowe rzeczy.
No bo przyznasz, dużo jest takich osób, które zajmują się tym, co Ty.
Tak, no bardzo dużo. To Zastanawialiśmy się też ze wspólnikiem, co by było, gdybyśmy my dzisiaj zaczynali, czy w ogóle byśmy wytrwali na obecnym panującym rynku, który jest już bardzo konkurencyjny. Jak my chodzi-, wchodziliśmy w dwa tysiące siedemnastym, osiemnastym, osiemnastym bardziej, to tego jeszcze nie było. Już było dużo, ale jeszcze była przestrzeń, jeszcze była tlen. I dzisiaj myślę, że w ogóle my znamy, jak to wygląda w innych agencjach i widzimy, że jest potężny kryzys. I gdyby nie marka osobista, którą uwierzyłem, że warto ją budować, cisnąłem ją, robiłem ją latami, to pewnie mielibyśmy problemy dzisiaj jakieś różnego rodzaju z klientami, bo widzimy w tych większych agencjach, że jest problem, że jest kryzys, że kryzys dotknął, że firmy nie mają budżetów i ja się gdzieś tam potrafiłem na tym rynku przebić, wyróżnić, ale ja byłem nieugięty, jestem pasjonatem i podchodzę do, do wszystkiego z ogromną ambicją i ta ambicja pozwoliła mi właśnie wytrwać przez te ostatnie lata.
W czym Wy jako agencja się specjalizujecie?
Naszym głównym obszarem są reklamy płatne. Facebook, Google, też robimy TikToka dla niektórych firm, które tego potrzebują. Głównie gdzieś tam świetnie się czujemy w płatnych ekosystemach reklamowych, w social media i w Google'u. Działamy w Polsce, działamy za granicą, działamy międzynarodowo i to jest taki nasz atut. Nie zajmujemy się robieniem social mediów, postowaniem i tak dalej. Myślę, że te czasy powoli gdzieś tam umierają, te zasięgi organiczne, szczególnie na fanpage'ach facebookowych i, i tak dalej. E, wszystko skręciło w marketing wideo, a marketing wideo jest dużo droższy, dużo wymaga większego napła-, nakładu pracy ludzkiej, e, większej kreatywności, więc z-, jest tak wiele przeciwności losu w tworzeniu kontentu dla firm, że skupiliśmy się na reklamach płatnych, w tym się wyspecjalizowaliśmy, robimy to od lat, a jeśli chodzi o ten content, to też co nieco wchodzimy, wchodzimy w te sfery, gdzieś tam zapraszając gości, tak jak ty też zapraszasz na wywiady, czasami e, organizujemy jakiś taki dzień zdjęciowy dla klienta, ale z reguły nie robimy to w sposób ciągły, tak jak niektórzy prowadzą fanpage. Tak, to my już od tego odeszliśmy, to wymagało bardzo dużo pracy, a przynosiło małe owoce. Reklama płatna daje bardzo często, może nie natychmiastowy, ale bardzo szybki efekt widoczny dla klienta, więc skupiliśmy się na tym obszarze. Chcieliśmy być w tym najlepsi, bo daje to najlepszy rezultat, najlepsze przełożenie.
Czyli teraz, żeby zaistnieć w sieci, trzeba mieć gruby portfel? Nie da się tego zrobić właśnie tak, jak mówisz, organicznie, że już te zasięgi umierają?
Zależy od branży, zależy od branży. Często głównie na zasięgi w social media wpływ ma temat, o którym opowiadasz. Ja to zauważyłem, że na przykład na swoim YouTubie daję bardzo techniczne, merytoryczne poradniki marketingowe. I ludzi, którzy w całej Polsce interesują się danym tematem i mówią w języku polskim, jest stosunkowo niewiele. I nawet tysiąc wyświetleń można uznać za sukces odcinka. Bo ile osób w Polsce interesuje się jakimś technicznym tematem, jak ustawić coś tam.
Ale jak na przykład ostatnio w ramach totalnie hobbystycznie zacząłem na Instagram nagrywać rolki o finansach osobistych, oszczędzaniu, zarabianiu, takie proste, proste tipy, kredyt dwa procent, takie tłumaczenie rzeczy, które ludzi interesują, setki tysięcy wyświetleń. Ludzie mnie pytają, czy im pomogę wziąć kredyt, mimo że kompletnie gdzieś tam robię to, nie jestem z tym związany, robię to hobbystycznie, żeby sobie zbadać algorytm.
Nie jesteś z tym związany.
E, więc głównie, główne zadanie to jest temat, ale w wielu branżach po prostu nie opłaca się tracić tego czasu. Lepiej od razu wejść z portfelem, ale nie musi być to gruby portfel, bo jeżeli jest za tym jakaś wiedza, strategia, to wystarczy czasami mały budżet. Ja pamiętam, jak rozkręcałem agencję jeszcze lata temu, no to, to wydawaliśmy po kilkaset złotych miesięcznie w marketing i to już przynosiło efekty. Dzisiaj te kwoty są dużo, dużo wyższe, wielokrotnie, ale jak zaczynaliśmy, to wystarczało na ten gdzieś tam skromne aspiracje tamtejsze, nie?
Mhm.
Więc y, jakikolwiek budżet się przyda, ale on nie musi być od razu ogromny, jednak warto patrzeć, z kim konkurujemy. Bo czasami przychodzą do mnie klienci, że otwierają sklep z A G D, nie wiem, z telewizorami, na przykład elektroniką. No to jak firma mająca tysiąc złotych budżetu ma wygrać z Media Expert, który pakuje, zasypuje reklamami wszystkich wszędzie, śledzą nas te reklamy, raz wejdziemy w telewizor, cały czas nas goni, więc musimy mierzyć siły na zamiary i to musi być adekwatne do rynku.
Tomku, no to weźmy na przykład na tapet osobę, która właśnie chce zaistnieć na YouTubie, prowadzi kanał.
Mhm.
Od jakich budżetów ona powinna zaczynać i gdzie ona się powinna pojawiać poza YouTubem, o ile powinna w ogóle?
Mhm.
Zróbmy takie case study.
Tak, YouTube mówisz, przypuśćmy ten YouTube. Jaki budżet? Wszystko też zależy od właśnie etapu biznesowego. Ja wydaję około tysiąca złotych miesięcznie na swój kanał i to mi w zupełności gdzieś tam zaspokaja moje potrzeby firmowe, bo mógłbym dolać więcej, ale też szybkie skalowanie firmy wiąże się z innymi problemami.
Mhm.
Nie tylko w życiu chodzi o to, żeby zakontraktować klienta, ale potem go dobrze obsłużyć. Więc ja na swoim poziomie wydaję tysiąc i jakbym zaczynał teraz od dzisiaj, od zera, to pewnie wydawałbym więcej, bo brak swojej wiedzy merytorycznej, technicznej nadrabiałbym kasą, więc wydawałbym dwa, trzy. Ale nawet często mamy klientów, co wydają pięćset, sześćset, siedemset i to też już jest lepsze niż nic, bo do, docierasz do tych ludzi. Możesz w reklamach ustawić twój kanał, mój kanał i znaleźć kanały, gdzie są twoi klienci i precyzyjnie ustawić reklamę i płacić, nie wiem, od teraz może trochę te ceny podrożały, ale przypuśćmy od czterech do jedenastu, dwunastu groszy za wyświetlenie w bardzo targetowanych niszach. Możesz sobie wybrać dowolny kanał i wyświetlać się w propozycjach obok i płacić tylko za kliknięcie.
Mhm. No właśnie, miałam pytać, jaka to jest dobra kwota za kliknięcie, żeby nie przepalać budżetów.
Właśnie, to, to myślę, że od czterech do jedenastu, ale to znowu temat.
Od czterech do jedenastu, tak?
Jak to jest rozrywka, to będzie tanio.
Muzyka będzie tanio, biznes będzie ta droższa kwota i czasami na te jedenaście groszy za wyświetlenie może nie wystarczyć. Mi na przykład reklama, którą ustawiłem trzy miesiące, ona nie chciała iść, nagle skończyły się Black Friday i wszystko i nagle zaczęła działać, bo okazało się, że po prostu dałem za niskie progi. Nie miałem szans, bo wszyscy się na Black Friday do spodu reklamowali. W momencie, kiedy to wszystko już ochłonęło, nagle film wystrzelił, reklama zaczęła fajnie działać, fajnie dowozić. Więc kilka groszy do kilkunastu groszy za wyświetlenie to są polskie stawki YouTube'owe. I co jest w tym wszystkim fajne dla twórców, dla mnie, dla Ciebie, że my z tego też partycypujemy zyski. Nie pamiętam, jak to w tej chwili wygląda, ale przypuszczam, że YouTube pięćdziesiąt procent chyba dochodów dzieli z twórcami.
Ja też nie wiem, bo u nas na kanale to zajmuje się tym mój mąż. Ja w to, to, w to nie wchodzę, w te finanse.
Tak, tak, tak. Wiesz, że w takich niszach biznesowych te stawki są bardzo porządne, biorąc pod uwagę wyświetlenie i tak dalej.
Mhm, mhm.
Naprawdę można dojść do fajnych kwot dzisiaj w Polsce z reklam Google AdSense'owych.
Tomku, przenieśmy się na Instagram.
Mhm.
Jak ważne jest tam właśnie dofinansowywanie swojej aktywności? Czy warto, jeżeli ktoś chce zmonetyzować profil?
Mhm.
Nie mówię o osobie, która prowadzi czysto hobbystycznie profil, tylko o osobie, która właśnie chce po prostu w pewien sposób sprzedawać poprzez Instagram na przykład swoje produkty.
Jasne. Wiesz co, ważny jest dobór mediów do biznesu, czyli nie każda firma potrzebuje w ogóle być na Instagramie. Zacznijmy od tego, nie? Mamy, mam klientów, nie wiem, z branży budowlanej, to często sto razy lepiej odpalić reklamę w Google, jak ktoś czegoś szuka, niż nagrywać jakieś śmieszne filmiki na Instagram, licząc, że stamtąd będzie klient. Trzeba dobrać media do biznesu. Będą media B dwa C, jakaś sprzedaż detaliczna i na przykład TikTok, a będą tematy twarde, biznesowe i na przykład YouTube. A jeszcze będzie inna branża, gdzie LinkedIn. Ale jeśli chodzi o taki Instagram, no to ja bym działał tu dwutorowo. Reklamy, które dla nas zarabiają, plus działania organiczne, tworzenie kontentu, żeby budować zasięgi i followersów. Czyli budujemy sobie profil niezależnie, a oprócz tego robimy stricte reklamy sprzedażowe. Czyli nie pchamy reklam, hej, obejrz mój filmik, hej, zaobserwuj mnie, bo to często jest takie przepalanie pieniędzy, hmm, chyba że nas stać, to, to też można, ale głównie ja bym tego Instagrama i Face'a wykorzystywał jako sprzedawca naszego wirtualnego. Chodzi reklama, sprzedaje nam, nie wiem, produkty, kursy, cokolwiek, a oprócz tego robimy merytoryczną wartość kontentową.
A podpisałbyś się pod twierdzeniem, że bez żadnego budżetu nie zbudujesz swojej marki w sieci? Mówię marki, która chce właśnie zarabiać, osoba, która prowadzi kanał czy Instagrama, jeżeli w ogóle nie, nie płaci, tak.
W ogóle wszystko zależy od momentu, w którym wchodzisz na daną platformę, czyli na przykład na TikToku trzy lata temu było dziesięć razy łatwiej niż dziś, niż dzisiaj, na Instagramie dziesięć lat temu, czy tam jak wchodził Instagram, było dużo łatwiej, ale znowu mieliśmy drugi, drugi ten etap, gdzie było bardzo łatwo, kiedy pojawiły się rolki.
Czy, czy jest szansa, że zbuduje, czy nie zbuduje?
Da się, tylko trzeba nadrobić ten brak pieniędzy innymi aspektami, czyli możesz być bardzo merytoryczny, nieugięty w swoim działaniu, tak jak ja teraz publikuję codziennie na YouTubie, zastępuję jakość na przykład wideo, czyli ja mogę mieć gorszą jakość, ale robię to codziennie. Więc trzeba ten brak budżetu zastąpić jakimiś innymi atutami.
Mhm.
Na przykład świetnym produktem, świetnym pomysłem, jakąś, czymś kreatywnym.
Mhm.
Da się, ale zawsze będzie łatwiej z pieniędzmi. Szczególnie jeżeli już potrafimy z nich korzystać, bo nie sztuką jest wydać, a sztuką jest efektywnie wydać.
A dlaczego publikujesz codziennie? Chodzi o tę cykliczność, którą lubi YouTube, czy po prostu...
Wiesz co, zrobiłem sobie takie wyzwanie, chciałem zobaczyć, jak publikowanie codziennie wpłynie na mój biznes. Czy będzie to miało realne przełożenie? Cel spełniłem, podwoiłem przychody w dwa tysiące dwudziestym trzecim razy dwa. Nie wiem, czy by się to wydarzyło bez YouTube'a, ale dałem sobie takie wyzwanie gdzieś tam rok temu. Zacząłem tak częściej wrzucać i mówię, kurde, może od stycznia bym zaczął codziennie, bo to tak fajnie idzie i zobaczymy, co się stanie. I robiłem to tak totalnie bez presji, jakiś tam e, sam sobie po prostu narzuciłem rytm pracy i chciałem zobaczyć, co się wydarzy, bo tylko kilka osób w Polsce, to, to jest garstka ludzi, która wytrwała z, z tak naprawdę z daily codziennie. E, dzisiaj zrobiłbym to mądrzej, publikowałbym dwa, trzy maksymalnie razy w tygodniu, ale lepszej jakości. Więcej bym się skupił na optymalizacji tych tagów, reklam, wszystkiego. List mailingowych, wysyłałbym te filmy, zająłbym się mocno marketingiem odcinków w innych miejscach i robiłbym to rzadziej, ale musiałem tego dotknąć, żeby zobaczyć, że, że to jest głupi pomysł. Ale na tamtym etapie firmy, w którym byłem, to był bardzo dobry pomysł, no bo dzisiaj mam, jestem zasypany zapytaniami ofertowymi. Codziennie mam, nie wiem, z cztery, pięć telefonów do, do firmy, czy, czy jestem w stanie tutaj pomóc marketingowo, więc jest tego bardzo dużo i nawet wielu osobom nie nadążamy odpisywać, mimo asystentki i tak dalej, po prostu jest tego za dużo. No a drugie, no przełożyło się to realnie, jak patrzymy na wyniki finansowe, jest ten przychód razy dwa, taki był cel, więc jest osiągnięty.
A jak Wam sztuczna inteligencja w pracy pomaga? Przeszkadza? Chyba pomaga.
Bardzo pomaga, szczególnie w rolkach, shortach i tego typu rzeczy. No dzisiaj można maksymalnie zautomatyzować ten proces. Nawet jak Ty nagrywasz długie materiały, możesz automatycznie zrobić z tego rolki. Bach, jedną aplikacją. Aplikacja się nazywa opus kropka pro. Jeżeli jednak chcesz nagrać dedykowany film zmontowany przez A I, dubbing w jakimkolwiek języku świata, wyciszanie tła, jeżeli nagrywasz w centrum miasta, nagrywałem w samym centrum Warszawy, nie było w ogóle słychać szumu aut jeżdżących, A I muzyka, Tak zwany eye contact, czyli patrzysz się obok, a sztuczna inteligencja zrobi, że patrzysz się frontalnie. Przybliżenia zoom in, zoom out, czyli taki dynamiczny montaż. Wszystko robi apka w dwie minuty, w, przepraszam, w, w dwa kliknięcia, nazywa się um, Captions, Captions A I, Captions A I dla naszych widzów.
Mhm.
Genialne rozwiązanie i wiele różnych apek sztucznej inteligencji używam, nie tylko do wideo, do pozycjonowania S E O, do pisania artykułów na bloga, które się fajnie pozycjonują. Dzięki temu ja jestem w stanie małym zespołem robić duże rzeczy, duże projekty, bo wiele rzeczy wykonuje już za nas A I i robi to często lepiej niż człowiek.
A projekt, którym się możesz pochwalić? Taki najfajniejszy, jaki miałeś w swojej karierze?
Najfajniejszy projekt, znaczy tego było mnóstwo i różne były fajne i fajne i niefajne sytuacje, wiadomo, w biznesach usługowych. No ale mamy na przykład ym, ze wspólnikiem tutaj, mój wspólnik wypromował sklep marketortli kropka p l na czternaście krajów. Z naszych klientów agencyjnych mamy jedną klientkę, z którą już zaczynaliśmy, jak robiła kilkanaście tysięcy przychodu. Dzisiaj są to setki tysięcy, jesteśmy na trzech rynkach. Na trzech rynkach. Mamy wielu klientów, z którymi wyszliśmy na dwa rynki, a nigdy wcześniej przed kontaktem z nami nie myśleli o wyjściu za granicę, więc to jest taka jednak duma, kiedy klientka dzięki nam na przykład zatrudnia dzisiaj ludzi do wysyłania paczek, bo nie daje rady, a wcześniej zaczynała i ledwo wiązała koniec z końcem, a dzisiaj mamy na przykład jakiś super sukces. Także miłych sytuacji było dużo, były też różne dziwne rzeczy, zdarzają się też na przykład pretensje wynikające z braku wiedzy po drugiej stronie klienta. Klient nie rozumie jakichś raportów, nie rozumie, że na przykład spadła mu sprzedaż z rzeczy, za które on jest odpowiedzialny, a swoje niedopatrzenia kieruje na agencję. Hej, to wy zepsuliście, to wasza wina, że jest gorzej. Nie patrząc na to, że dane pokazują raporty z Google Analytics co innego.
Tomku, to na koniec podpowiedź dla naszych widzów, słuchaczy. Co zrobić, by rozpocząć swoją działalność w sieci? Od czego zacząć?
Od czego zacząć? Warto jest pewnie śledzić kilka osób takich, które nas gdzieś tam inspirują. Przede wszystkim warto śledzić osoby, które są już w miejscu, w którym my chcielibyśmy być. To jest mega cenna uwaga. Otaczać się, starać się otaczać twórcami, bo jeżeli wszyscy obok ciebie są twórcami, to ty też będziesz w tym coraz lepszy. Można poczytać troszkę książek biznesowych, troszkę kursów online i przede wszystkim zacząć. Zrobić to byle jak. Jak ja patrzę na swoje pierwsze jakieś publikacje, nieważne czy to wideo, czy to teksty, to było bardzo słabe. To było, dzisiaj bym się tego totalnie wstydził i bym czegoś takiego nie wrzucił. A wtedy, wtedy wydawało mi się, że, że tak trzeba, że to... I to jest po prostu proces, to jest droga. Robimy to latami, żeby dojść na szczyt.
Aby być na bieżąco, kliknij subskrybuj i dzwoneczek.